26 marzec, sobota, godzina 15. Serdecznie witam wszystkich sympatyków piłki nożnej na Bielawskim Stadionie. Za kilka chwil rozpoczniemy 19. kolejkę rundy wiosennej rewanżowej sezonu piłkarskiego 2021-2022 czwartej ligi grupy Dolnośląskiej Wschodniej pomiędzy drużynami Bielawianki Bielawa a drużyną Piasta Żerniki Wrocław.
Przywitajmy brawami trójkę sędziowską oraz obie drużyny. Trójka sędziowska, która poprowadzi dzisiejsze spotkanie, pan Rafał Abramowicz, sędzia główny, sędzia asystent pierwszy pan Karol Czekaj oraz sędzia asystent drugi pan Patryk Szczęk. A oto skład naszej wyjściowej jedenastki na dzisiejsze spotkanie. W bramce z numerem pierwszym Damian Wajda, numer 5 kapitan zespołu Adrian Morasz, numer 6 Mateusz Peroński, numer 7 Januszewicz Dawid, numer 8 Wasilewski Dawid, numer 9 Cegiełka Bartłomiej, numer 11 Paszkowski Bartosz, numer 17 Słonecki Paweł, numer 19 Tomkiewicz Bartosz, numer 21 Jagielski Dominik i 87 Mateusz Kuriata.
13 minuta spotkania. Bramkę dla drużyny gości zdobywa Mojka Mateusz z numerem 21. Wynik spotkania 0-1.
Nie.
90. minuta spotkania. Bramkę dla naszego zespołu zdobywa Wasilewski Dawid z numerem 8. Wynik spotkania 3-2.
No słabo, słabo to wyglądało, ale to tak większość zespołów jeszcze w sezon nie weszła, przejście na warunki naturalne, też tym bardziej, że przy światłach trenujemy na sztucznym nawierzchni i nie jesteśmy przyzwyczajeni. No, mam nadzieję i wierzę w to, że jeszcze parę meczy i zaczniemy grać zdecydowanie ładniej, przyjemniej dla kibiców przede wszystkim, ale my się cieszymy z punktów. Dla nas to jest bardzo ważne, bo walczymy o utrzymanie i chcemy sobie jak najszybciej to zapewnić i no, na pewno też myślimy o poprawie jakości gry, by ten futbol był nie tylko skuteczny, ale i efektywniejszy. Znaczy przede wszystkim zaangażowania było więcej, więcej woli walki, takiej determinacji. Może gra nie była dużo lepsza, ale tych błędów mieliśmy mniej. Walczyliśmy o te bezpańskie piłki, było widać, że chcieliśmy dzisiaj odnieść zwycięstwo. No szczęście się uśmiechnęło dzisiaj do nas i cieszymy się z tego bardzo.
Spotkanie pomiędzy drużynami Bielawianki Bielawa a drużyną Piasta Żerniki Wrocław zakończamy zwycięsko, wygrywając 3-2.